Cześć! Pokażę Ci dzisiaj, w jaki sposób zrobić relaksujący masaż czoła za pomocą masażera Kansa Wand. Pamiętaj o demakijażu całej twarzy oraz o nałożeniu olejku. Ja już olejek na mojej twarzy mam, pewnie widzisz, że, że ona się delikatnie błyszczy. Relaksujący masaż czoła zaczynamy od środka czoła i od tego punktu, który, który tutaj w, w środku czoła się znajduje, tak zwane trzecie oko. Masujemy okrężnymi ruchami. Masujemy, ja w tym momencie masuję w prawo do skroni. Koliste ruchy na skroni, powrót poprzez środek czoła oczywiście i druga strona. Masując skronie, rób to bardzo delikatnie, tak żebyś czuła tą relaksującą moc. Możesz robić tyle powtórzeń, ile potrzebujesz do tego, żeby, żeby się zrelaksować. Wracamy do środka czoła, zygzak i znowu tutaj rozmasowujemy skroń i z powrotem zygzak. To są takie poprzeczne ruchy i tutaj koliste i wracamy do środka czoła. I teraz delikatne ruchy nad brwiami i druga strona. I takie ruchy do góry. Bardzo ważne w masażu relaksującym jest to, żebyś dostosowała siłę nacisku masażera do, do tego, jak na dany moment się czujesz. Jeżeli potrzebujesz mocniejszego masażu, naciskasz mocniej, jeżeli delikatniejszego, robisz to bardzo powoli i bardzo delikatnie. Wykonujesz tyle ruchów, ile masz czasu, który możesz poświęcić dla siebie. I zachęcam Cię do, do tego, żebyś to robiła jak najczęściej, żebyś się jak najczęściej spotykała i spędzała czas ze sobą. Serdecznie Cię pozdrawiam i życzę dobrego dnia.